Uszanowanie panom.
Siadać! Dopiero w pociągu dowiedziałem się, że jest specjalnie wydzielony przedział dla więźniów. To szpieg.
Ludzie, jaki ze mnie szpieg! Ja fotografem jestem. Ledwo człowieka zobaczą z aparatem, już z niego robią szpiega. A niech mnie weźmie do miasteczka, tam mnie wszyscy znają, można sprawdzić na zdrowie.
Ruhe! Pyskuję od samego aresztowania, ale żebyś wiedział, że i tak będziesz wisiał.
A za co?
A co robiłeś na wrzosowisku za koszarami?
Fotografowałem.
Co?
Modelkę.
A gdzie ona jest?
Uciekła. Uciekła, bo pana zobaczyła.
Ruhe! No i co pan na to?
Studiuję malarstwo i namaluję pani portret. Tylko nie wiem czym.
Właśnie. A do domu pan nie wróci. Ma pan rodzinę w Warszawie?
Nie, jestem z prowincji.
Nawet gdyby pan miał, niebezpiecznie byłoby iść tam dzisiaj. Co zrobimy?
Pani zrobiła już wystarczająco dużo. Dziękuję. Na mnie czas.
Nigdzie pan nie pójdzie. Zostanie pan tutaj.
Tutaj u pani? Co powie mąż?
Jestem wdową. Myślę, że moja reputacja nie ucierpi, jeśli panu pomogę.
Podwyżka pracownik zarobił w marcu.
A kuryś pomacał?
Ja nie ma co, Helka macała, bo se palek drzazgę bił w palec, no i nie mogę ich macać. Cena jednego kilograma pewnego towaru.
A psu dołeś żryć?
Dołek.
Aleś go pewnie na noc z łańcucha nie spuścił.
Ale no właśnie spuścił, no. Obliczono, jaka jest ostateczna.
Kruca fuks, uwiąż go! Jeszcze kurę złapie! No!
Chciałbym, żeby to, co zaraz się będzie działo, pozostało między nami.
Mhm.
Zaraz zobaczysz moją drugą twarz.
No.
Co no?
No pokaż tę drugą twarz.
Zaraz. Widzisz te tamte dwie?
Widzę.
Pożerają nas wzrokiem. Zawołam cię, podejdziesz do nas. Tylko się za dużo nie wtrącaj.
Dobrze.
Uwaga, idę. Przepraszam, czy pozwolą panie, że im przedstawię mojego przyjaciela, agenta F B I, który siedzi przy tamtym stoliku?
No, czemu nie?
Dzień dobry.
Wysiedliśmy dzisiaj rano z łodzi podwodnej. Sześć miesięcy pod wodą bez towarzystwa. Osiem tysięcy mil podwodnej żeglugi. Same panie rozumieją.
Strasznie drogi hotel, prawda?
Eee, a co to za kraj, proszę pani?
Panowie z Warszawy? Bo ja bardzo nie lubię warszawiaków.
Są pytania, na które się nie daje odpowiedzi.
Dlaczego? Przecież możemy panią odpowiedzieć, prawda?
Słyszała pani kiedyś takie nazwisko James Bond?
No pewnie. Głodna jesteś?
Ja taka, ty.
Więc w końcu, proszę pani, zdecydowaliśmy się na wynurzenie.
Marek, ta pani jest głodna.
Ale pieniądze zostały w łodzi podwodnej, a łódź odpłynęła.
Proszę, proszę, niech panie zamawiają. My pokryjemy rachuneczek, rzecz jasna. Co pani sobie... Kelner!
Słucham? Dwa razy lody Melba i dwóch
adwokatów po sto gram.
Dla mnie kremówkę.
Jak pan to robi? Panie Waldku! Jak pan to robi?
Jak to jak? Dobrze robię.
Przecież to nie jest dekoracja do filmu, ja tu będę mieszkał, a to i to odleci od muru.
Jeszcze pana przytrzyma.
Oj, te ręce by to zrobiły, a to są rączki do miłości sztuki stworzone.
Jasiu. Jasiu najdroższy, przestań. Daj spokój. Pan Waldek wie, co robi.
Tak jest, pani szefowo. Oczywiście.
O.
Co ty tłuczesz, pijaku?
Ceramikę na elewacie.
Och, idiota. Dzień dobry.
Deski przywiozłeś?
O.
Wioleńko, to jest mój kierownik. Nic nie umie i dlatego jest kierownikiem.
Miło mi. No, to ja panów przeproszę.
Mm. Co jest, panie Waldku? Kto będzie panu płacił? Socjalny?
Szefie, a może rzucimy na ozdobnie?
Zastanowię się. Wioleńko, jaki damy tynk w bawialni?
W bawialni? O, myślę, że ozdobnie. Mm, ozdobnie, ozdobnie. Mm.
Słucham.
Zrób to jutro. Najdalej pojutrze masz wszystko przygotowane. Halo, jesteś tam?
Zobaczymy się?
Czyś ty zwariował? Źle się czujesz?
W górach... W górach się mniej bałeś. To był żart. Załatwione.
No to zdrów.
Zdrów.
Witam całą bandę.
Hanka wróciła.
Dzień dobry.
Tadziu.
No skąd się wzięłaś, Hanka?
Witam dyrektora. Misiu został powołany do wojska. A ja szukam angażu. Może pan dyrektor przyjmie mnie do zespołu?
No cóż, właściwie balet mamy już skompletowany.
Mm, jaka szkoda. A może gdzie indziej?
To może, panie dyrektorze, do Nagistek. Przecież Warszawa to drugi Paryż.
O, to coś dla mnie.
Niezła myśl. Słuchaj, Hanka, kiedy możesz rozpocząć próby?
Mm, choćby zaraz. A Misiu napisał wspaniałą piosenkę.
Mhm.
Ma nawet ze sobą...
No to idź, przygotuj się. No, a my jedziemy dalej. Zmiana dekoracji, następny numer.
Imię i nazwisko świadka.
Maria Wilczurówna.
Proszę mówić głośniej.
Maria Jolanta Wilczur.
A jak to się stało, że jesteś sama?
Zwyczajnie i banalnie. Była młoda i głupia, on też. A do tego jeszcze okazał się podły. Nie ma o czym mówić. Zresztą po latach nie żałuję, że tak się stało. Mam Pawła. No i zmądrzałam.
Hmm.
Bardzo pomógł mi ojciec. Musisz go kiedyś poznać.
Hmm. Mnie o nic nie pytasz?
Nie wiem, czy chcesz o tym mówić.
Wiesz?
Wiem. Dowiedziałam się przypadkiem, że twoja żona i córka zginęły. Jeżeli możesz, opowiedz mi, będzie ci lżej.
Co było w listopadzie ubiegłego roku. Wracaliśmy z Krakowa po zaduszkach. Czułem się podle, dlatego Ewa prowadziła. Zresztą droga była jak strzelił, trochę tylko wilgotna. Zwolnij, nie pędź tak. Nie musimy się śpieszyć. Co ty robisz?
Boże!
Uważaj! Gaz! Gaz! Puść hamulec! Dlaczego pozwoliłem jej prowadzić? Powinienem był przewidzieć. A ja z bydlęcą bezmyślnością, z poczuciem bezpieczeństwa, że nic nie może się stać.
Przestań. Nie możesz za to obwiniać siebie. Przecież to był czysty przypadek. Nic nie mogłeś zrobić. Ślepy los. Żałuję, że poprosiłam cię, żebyś mi to opowiedział.
Sam chciałem.
Zanim zaproszę Państwa do oglądania kolejnej premiery telewizyjnego teatru, mam ważny komunikat. Otóż poszukuje się zbiegłego z zakładu karnego niebezpiecznego przestępcy Jerzego Malika.
Jerzy Malik jest podejrzany o dokonanie podwójnego zabójstwa. Oto rysopis poszukiwanego. Wzrost sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, twarz pociągła, włosy ciemne, oczy szaro-niebieskie. Ktokolwiek wiedziałby o miejscu pobytu Jerzego Malika lub mógłby udzielić innych informacji prowadzących do ujęcia przestępcy, proszony jest o kontakt telefoniczny z numerem dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden. Za udzielenie pomocy lub ukrywanie tego niebezpiecznego przestępcy grozi kara pozbawienia wolności do lat pięciu.
Nie wychodź nigdzie! Nie wychodź nigdzie! Nie wychodź nigdzie!